Shrek, wymskło ci się? Stary, ty uprzedzaj, zanim popuścisz. Ja tu się cieszę górskim powietrzem.
Wierz mi, ośle, gdybym to był ja, to byś już nie żył. To zapach siarki. Chyba zbliżamy się do celu.
Ta siarka nie wisz czasem. Nie kręć mi tu o siarce, wiem co poczułem, siarką mi tu nie mydli. Siarka przy tym to perfuma.
Trochę to zaniedbane, ale za to jaka dzielnica. <laughs>
Shrek, pamiętasz, jak mówiłeś, no, że ogry mają warstwy?
A co?
Bo widzisz, jest taka sprawa. Osły warstw nie mają. My nasze lęki nosimy jak odzież wierzchnią.
Zaraz, zaraz, osły nie mają odzieży.
Ty nie bądź taki mądry.
To teraz mi mówisz, że masz lęk wysokości?
Nie, ale odczuwam dyskomfort na myśl o starym moście nad przepaścią pełną lawy.
Daj spokój, ośle, przecież jakoś sobie poradzimy. Racja? Ja cię wesprę duchowo. Przejdziemy sobie tym mostkiem kroczek po kroczku, jak całkiem dorośli.
Serio?
Serio, serio.
Dobrze. Od razu jakoś mi raźniej.
Tylko się nie zatrzymuj i nie patrz w dół.
Dobra, nie patrz w dół, nie patrz w dół. Będzie dobrze, nie patrz w dół. W dół nie patrz. Nie zatrzymuj się i w dół nie patrz. Shrek! Ja w dół patrzę! A, Boże, no nie mogę, wypuść mnie stąd, proszę!
Ale jesteśmy już w połowie.
Tak, ale już znam tamtą połowę!
No dobra, jak chcesz. Nie mam na to czasu, ja nie wracam.
Nie, Shrek, nie, proszę!
O,
Nie, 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 Shrek, Shrek, Aaa, nie rób mi tak!
oj, coś chyba zaczyna trząść. No dalej. Przepraszam, ale jak? A, tak?
Tak, tak!
Tak? Tak, że tak. No dobra.
Nie, nie, Shrek! Nie tak, nie tak!
No ale mówiłeś, że tak, zdecyduj się.
Nie, nie, to zginę, zginę, to zginę, jak Boga kocham, zginę. O!
Jakoś poszło, ośle. Jakoś poszło.
Super. No to gdzie jest ta ognista potwora, co?
W zamku czeka na swojego rycerza.
Ja smoka miałem na myśli, Shrek.
Cykasz się?
Nie, ale ciii.
Dobra, ja też nie. Zresztą wiesz, żaden wstyd się bać. Strach to naturalna reakcja jest na nietypową sytuację. Na bardzo nietypową sytuację dodam. No wiesz, smok zieje ogniem, i rycerzy znowu zieje. Nie znaczy, że zaraz cykor jak trochę strach, no nie? Bo wiesz, że cykorem nie jestem, to wiesz.
Ośle, dwie sprawy. Zgoda? Zamknij się. A teraz idź tam i zobacz, czy są jakieś schody.
Schody? Myślałem, że szukamy królewny.
Królewna będzie tam, gdzie schody, w najwyższej komnacie, w najwyższej wieży.
Skąd wnosisz, że akurat tam?
Gdzieś o tym czytałem, wiesz?
Jasne. Ty zajmij się smokiem, ja biorę na siebie schody. Znajdę je skubane i skopię im poręcz tak, że nie będą wiedziały, którędy na górę. A co? Bezwzględny będę. Zero litości. Znam karate czwarty stopień. Wtajemniczenia, nie? Rany, ale będzie jatka, no będzie rzeźnia normalnie.